Cześć i czołem, tu Zuzinka Modelinka. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić babeczkę z modeliny. Dobra. Bierzemy modelinę. Ja użyję właśnie tej Fluomona modelinę, żeby ją przetestować. Dobra. Bierzemy sobie jakiś kolor, żeby, jaki chcemy, żeby była podstawa babeczki. O, już widzę, że jest krusząca. Ale zła nie jest. Ale bardzo krusząca. Dobra, bierzemy podstawę babeczki. O, robimy z tego kulkę. O, kulka. Teraz rzeźbimy z tego, nie wiem, jakieś takie, jaką podstawę, może babeczki, nie wiem. Co tam kto będzie chciał. Najlepiej by było, jakby właśnie taka, takie coś przypominało tą, tą od babeczki. Ale że ja nie mam, to wezmę coś takiego, zrobię. Mamy coś takiego, widzicie? Tako, takie dziwne coś. I bierzemy kolejny kolor. Trochę. I robimy go w kulkę. Wałkujemy go i mamy. Zrobimy właśnie z niego taką kulkę. O, jak mamy kulkę, to bierzemy i rozgniatamy ją na płaskie ten. O, jak mamy coś takiego, to bierzemy szczoteczkę do zębów i robimy takie dziurki jakby w tym, tak jakby przybijając szczoteczką. Dobra, bierzemy nożyk jakiś czy coś i to odrywamy z, od tego. I musimy tutaj dać. O, jest taki jakby grzybek. Bierzemy jaki kolor chcemy. Ja sobie wezmę na przykład, nie wiem, biały. Za dużo wzięłam. Zaraz odłożę, bo za dużo wzięłam, naprawdę. Bardzo za dużo. To nie wiem, gdzie tu tutaj chyba dam. Dobra.
O, i, i bierzemy, bierz, robimy coś takiego, tylko że ja mam za dużo. Kulkę i coś takiego. Taki kwadratowy. Bierzemy coś, czym będziemy mogli wycisnąć jakiś wzorek. Ja mam agrafkę, to sobie je wezmę. A resztę odłożę. O, mam. Nie wiem, czy to tak mam jakoś zrobić. Dobra. Oklejamy i dajemy tutaj gdzieś, żeby było coś takiego. Widzicie? Jest coś takiego. Teraz będziemy robić oczka. Oczka trochę z niebieskiego. Właśnie cała będzie z modeliny fluorescencyjnej Mona. O, <laughs> dobra, niech będzie. Nie wnikam w to. Bierzemy jeszcze trochę i wklejamy tu. I teraz sformujemy to jakoś. Sobie uformuję w uśmiech. Może moje wyroby z modeliny nie są ładne, nie są zbyt ładne, ale ja dopiero zaczynam. Dobra, a beczka wygląda tak. Jeszcze tylko źreniczki. Użyję do tego tego białego. Dobra. W komentarzu proszę, bardzo was proszę, napiszcie mi, czy moje wyroby, czy ta babeczka wam się podoba i czy dla was ładnie robię z modeliny. Na przykładzie na przykład tej babeczki. Dobra. Pamiętajcie, napiszcie w komentarzu, proszę.
Na podstawie tej babeczki, czy bardzo, czy robię ładnie z modeliny. Taka babeczka. Ja mam, tylko wam powiem jeszcze, że ja mam jakiegoś pecha do modelin. Prawie wszystkie moje są kruche. Tylko Fimo nie jest krucha, znaczy co ja mówię, Astra. Ale Astra za to się przykleja do wszystkiego. Ale to nie, nie znaczy, że nie polecam Astry, bo jest Astra dobra. Nawet bardzo dobra. Dobra. Po skończonej zabawie trzeba wszystko odłożyć na miejsce. Pa!